Witaj w jednym z najbardziej fascynujących historycznych miejsc Irlandii, twierdza Dunamase, położona w sercu hrabstwa Laois. Dzięki wspaniałym widokom i wiekom historii, ta starożytna twierdza opowiada historię władzy, konfliktów i przetrwania, które sięgają ponad tysiąc lat. Wyruszmy w podróż w czasie i odkryjmy sekrety tego niezwykłego miejsca. Wznosząca się na niemal czterdzieści metrów nad otaczającymi równinami, twierdza Dunamase to dramatyczny i imponujący widok. Ale to nie było tylko miejsce do podziwiania z daleka. To była twierdza, strategicznie usytuowana na wapiennym wzgórzu, oferująca dominujący widok na okoliczne tereny. Kto kontrolował tę skałę? Kontrolował region, a jej historia jest pełna bitew, oblężeń i zmagań o władzę. Choć dzisiejszy zamek jest w przeważającej części w ruinach, przez ponad tysiąc lat był twierdzą. Miejsce to było wykorzystywane od dwunastego wieku, chociaż jego początki sięgają znacznie wcześniejszych czasów. Wczesnych osadników przyciągały naturalne walory obronne tego miejsca, otoczone przez strome klify i z jedną wąską ścieżką prowadzącą na szczyt. To była idealna lokalizacja do zbudowania twierdzy. Pierwsza znana budowa na skale Dunamase prawdopodobnie miała miejsce pod koniec dwunastego wieku, za czasów Anglo-Normanów. To był okres wielkich zmian w Irlandii po inwazji Normanów. Strategiczne położenie zamku sprawiło, że stał się kluczowym elementem w walce o władzę w tym regionie. Anglo-Normanowie pod przewodnictwem ambitnego hrabiego Pembroke, Strongbowa, mieli wielką wizję rozszerzenia swojej kontroli w Irlandii. W latach siedemdziesiątych dwunastego wieku Strongbow i jego podwładni zaczęli budować fortyfikacje, takie jak twierdza Dunamase, która stała się ważnym punktem oporu w regionie. Początkowo miejsce to było w rękach potężnej rodziny Laois, klanu O'More, który walczył zaciekle, by utrzymać swoją ziemię i władzę. Przenieśmy się do trzynastego wieku. Twierdza Dunamase była miejscem licznych konfliktów między rodzimymi klanami gaelickimi a osadnikami anglo-normańskimi. W czternastym wieku klan O'More odzyskał kontrolę nad tym miejscem, czyniąc je swoją twierdzą na kilka pokoleń. Ale nie miało to trwać długo. W szesnastym wieku los twierdzy Dunamase odmienił się dramatycznie. Potęga O'Morów malała, a rosnąca władza angielskiego tronu w Irlandii sprawiła, że skała stała się coraz bardziej narażona. W tysiąc pięćset czterdziestym siódmym roku klan O'More został pokonany przez armię angielską, a twierdza została przejęta. Wartość tego miejsca jako punktu wojskowego rosła, szczególnie w burzliwych czasach podboju Cromwella. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku, podczas kampanii Olivera Cromwella, mającej na celu podporządkowanie Irlandii, twierdza Dunamase spotkała się z ostateczną zagładą. Siły Cromwella przeprowadziły oblężenie fortecy, a po brutalnym ataku zamek został zniszczony i pozostawiony w ruinach. Od tego momentu twierdza została porzucona, a jej niegdyś silne mury rozpadły się pod ciężarem wieków zaniedbań.
Dziś twierdza Dunamase jest popularnym miejscem turystycznym, a choć mury są w ruinach, historia tego miejsca wciąż jest wyczuwalna w każdym kamieniu. Zwiedzający mogą odkrywać pozostałości zamku, w tym fundamenty wieży, zewnętrzne mury i charakterystyczną bramę. Stojąc tutaj, łatwo wyobrazić sobie bitwy i oblężenia, które miały miejsce w tym samym miejscu. Ale to nie tylko historia sprawia, że twierdza Dunamase jest wyjątkowa. To także zapierające dech w piersiach widoki. Z samego szczytu można zobaczyć na kilometry wokół. W słoneczny dzień widoki rozciągają się aż po góry Slieve Bloom na zachodzie i pagórkowate wzgórza hrabstwa Carlow na południu. Stojąc na krawędzi tej starożytnej twierdzy, łatwo wyobrazić sobie, jak ważne było to miejsce strategicznie. Położenie, widoki, obronna pozycja – nic dziwnego, że o to miejsce toczono walki przez wieki. Od średniowiecznych wojen po rolę w historii Irlandii, twierdza Dunamase to świadectwo wytrwałości i walki ludzi, którzy tu żyli i walczyli. Dziś jest milczącym świadkiem wieków irlandzkiej historii, oferując nam wgląd w przeszłość ukształtowaną przez konflikt, władzę i niezłomnego ducha ludzkiego. Następnym razem, gdy znajdziesz się w hrabstwie Laois, koniecznie odwiedź twierdza Dunamase. Przejdź śladami historii i doświadcz osobiście piękna i opowieści, które przetrwały przez wieki. Dziękujemy za oglądanie, nie zapomnij polubić, subskrybować i kliknąć dzwoneczka, by nie przegapić kolejnych historycznych przygód.